Reneta Landsberska rozsławia Gorzów, a krzewy winorośli południową stolicę regionu, Zieloną Górę. osiemnastego października zielonogórskie winorośle zasadzono w przedszkolu miejskim numer jeden w Gorzowie. Posadzono dwie z dwudziestu ośmiu sadzonek winogron, które miasto dostało od władz Winnego Grodu w rewanżu za jabłonki. Pozostałe trafią do ogródków wszystkich gorzowskich przedszkoli. Krzew ma nie tylko nauczyć najmłodszych dbałości o przyrodę, ale też przełamywać bariery od lat dzielące zwaśnione stolice województwa lubuskiego. dziewiętnastego października rozstrzygnięto konkurs fotograficzny Przystań na wakacje.
To jest jedna z wielu oczywiście inicjatyw, a akurat podczas wakacji wpadliśmy na, na taki pomysł, wydawało nam się dosyć ciekawy. To można tylko ubolewać, że mało tych zdjęć mimo wszystko wpłynęło, bo tylko trzydzieści, około trzydziestu, natomiast mam nadzieję, że w przyszłym roku ponowimy ten konkurs i będzie na większą skalę.
Nagrodę główną, aparat cyfrowy, otrzymała Irena Ochej.
Fotografią się zajmuję tyle, że jeżdżę w ciekawe miejsca, no i chcę te uwiecznić, te, te sytuacje, te widoki.
Laureaci drugiego i trzeciego miejsca to Mateusz Miszon i Bartosz Miszon. Pole golfowe Zawarcie to nazwa terenu byłego wysypiska śmieci na gorzowskim Zawarciu, gdzie niedługo będzie można pograć w golfa. Zakład Utylizacji Odpadów wybrał nazwę pola w konkursie. Został on rozstrzygnięty dwudziestego października. Konkurs na nazwę pola golfowego Zakład Utylizacji Odpadów ogłosił w sierpniu. Nadesłano ponad dwieście propozycji. Autor hasła dostanie w nagrodę pięćset złotych oraz kartę członkostwa Gorzowskiego Klubu Golfowego wraz z kursem gry w golfa. Także dwudziestego października można było poznać efekty pracy Fundacji All for Planet na podwórku przy ulicy Armii Polskiej w Gorzowie. Architekci wykonali tu między innymi plac zabaw, miejsce do grillowania i taras. Wszędzie jest zielono i czysto.
Jak tylko wchodzi się na to podwórko, to mimo że mamy dzisiaj zachmurzone niebo i trochę deszczu, to tu jest absolutnie tylko kolor, radość, zieleń i ekologia.
Na pomysł udziału w konkursie wpadli sami mieszkańcy. Ich zdaniem była to jedyna szansa na to, żeby zmienić stale niszczejący obraz za oknami.
Wysyłaliśmy es em esy i głosowaliśmy przede wszystkim przez internet. Codziennie można było klikać, także myśmy klikali, znajomi klikali.
Remont podwórka poznańską fundację kosztował ponad osiemdziesiąt tysięcy złotych. Mieszkańcy na własny koszt wykonali elewację budynków.